Co żeście kurwa odjebali za czacze?
Gówno śmieciu, stałeś na tym B i czekałeś kurwa co chwilę. Zamiast piknąć od razu shorta.
No czekałem, bo zmisowałem i był wcelowany.
Kup mi ktoś.
Koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna. Powiedz mi, z jakiej jesteś miejscowości, jak masz na imię, ile masz lat?
Co to za remix?
Witam cię, koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna.
Musimy się dać spuszować, koniecznie. Koniecznie.
Powiedz mi, z jakiej jesteś miejscowości, jak masz na imię, ile masz lat.
Wiecie, z czym zaczniemy? Zaskoczę was, WW. Bo możliwe, że będziemy lecieć do silne autoataki na przykład.
Przyznaję się, że kiedyś byłem gejem i lubiłem chłopaków, a teraz lubię dziewczyny. Byłem kiedyś gejem. Koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna.
<laughs>
Powiedz mi, z jakiej jesteś miejscowości, jak masz na imię, ile masz lat?
To jest dobre, zapisuję to.
Witam cię, koleżanko, jesteś bardzo piękna i ładna.
Daj linka. A, jak widz wysłał donata, że coś pójdzie jakąś piosenkę. Przypomniało mi się teraz. Jezus, widzu kochany, dałeś 8 zł, a streamer cię osrał.